Gratuluję gospodarzom zwycięstwa, trzech punktów. W meczu, gdzie przede wszystkim Radomiak różnił się od nas tym, że prezentował się zespołowo mocniej. Tworzyli zespół, który był bardziej umotywowany, dążył do tego, żeby wygrać ten mecz. U nas się wszystko zachwiało właściwie po stracie, stracie bramki. Do straty bramki jeszcze jako tako to wyglądało, chociaż też nie mieliśmy siły uderzeniowej w przodzie. Radomiak może więcej tych sytuacji stwarzał. No ale błędy obrońców, właściwie te pierwsze trzy bramki to wszystko z winy obrońców padły. Zresztą to, to co powiedziałem, po pierwszej bramce się to wszystko załamało. Jeśli chodzi o taktykę gry, chcieliśmy jak najszybciej odrabiać, ale kolejne bramki spowodowały, że przegraliśmy cztery zero. No martwi nas jedno, że drugi mecz wyjazdowy kończy się podobnym wynikiem. Trzeba jakieś wnioski wyciągnąć z tego. Nie chcę biadolić o sytuacji, jaka miała miejsce w ostatnich tygodniach, bo nie, nie chcę szukać usprawiedliwienia. Szukamy przede wszystkim przyczyn tych porażek u siebie. Wydaje mi się, że do piątku mamy jeszcze parę dni. Czeka nas kolejny wyjazd, ciężki mecz z Orłem Rybnickim. Ja życzę gospodarzom podobnych wyników z przeciwnikami i podobnego zachowania na meczu, bo ja mówię, imponował mi Radomiak przede wszystkim zespołowością, drużyną. Fajny klimat, fajna atmosfera na stadionie, fajny stadion. Zasługują na to, żeby właśnie być w tym miejscu, co są. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi za gratulacje. Wbrew wynikowi uważam, że to był bardzo trudny mecz dla nas. Mierzyliśmy się z zespołem, który jest bardzo wysoko w tabeli. Zdobył do tej pory dwadzieścia punktów. Wiadomo, że za, za darmo tych punktów nie przyznają, więc z dużym szacunkiem podeszliśmy do tego rywala. Nasza organizacja grania dzisiaj, szczególnie w defensywie, uważam, że była kluczem do, do, do wygrania tego meczu, ponieważ znaleźliśmy atuty zespołu Siarki, czyli bardzo duża mobilność zawodników w środkowej strefie i na bokach, umiejętność gry z pierwszej piłki bądź na dwa kontakty na połowie przeciwnika i, i, i tutaj staraliśmy się to ograniczyć. Nie mogliśmy za bardzo wychylić się do przodu, bo, bo mogła nas spotkać za to kara. Siarka dużo bramek strzela i, i dużo bramek traci, więc zdecydowaliśmy się dzisiaj na granie takie dosyć bezpieczne, szczególnie w przerwie, gdzie, gdzie ten wynik jeszcze nie był kształtowany. Uczulałem zawodników, że, że musimy przede wszystkim grać odpowiedzialnie, mądrze, a dopiero szukać swoich szans do przodu. I ta pierwsza połowa pokazała, że, że nawet gdzieś tam z głębokiej defensywy można szybko przejść do, do ataku szybkiego i, i stworzyć sytuację. Mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacje w pierwszej połowie, których nie wykorzystaliśmy. Mogły zmienić już wcześniej obraz tego meczu. I tak jak trener powiedział, rzeczywiście ta pierwsza bramka Spowodowała to, że, że, że Siarka podeszła trochę wyżej, otworzyły się boczne sektory boiska, te nasze kontry były zabójcze, padały kolejne bramki. No i cieszymy się z tego zwycięstwa, bo na pewno wynik taki wysoki nie, nie odzwierciedla tego, co, co działo się na boisku, ale wynik poszedł w świat, taka jest prawda i, i no trzeba grać dalej. Ja, ja muszę już powoli myśleć o następnym meczu. Trener na pewno ma teraz y, czas też, żeby podbudować psychicznie zespół. Nie jest przyjemnie przegrywać, y, ale, ale taka jest piłka. Y, różne rzeczy się dzieją, różne wyniki padają, także y, powoli trzeba już zapominać o tym meczu i szykować się do następnego, tym bardziej, że gramy z liderem ze Stalą Mielec. Dziękuję.